Podczas rocznicowych obchodów Okrągłego Stołu pojawiły się głosy nieodpowiedzialne. Rymanowski zapytał na przykład generała Czesława Kiszczaka, przepraszam, pana generała Czesława Kiszczaka o śmierć dwóch księży zabitych tuż przed Okrągłym Stołem, w czasach, kiedy pan generał był szefem spraw wewnętrznych. Co za niesmaczne pytanie, szkalujące poniekąd pana generała. Na szczęście generał znalazł obrońców, mnie i Adama Michnika. Pan Adam powiedział, generał Czesław Kiszczak przy okrągłym stole konsekwentnie dążył do sukcesu i kompromisu. Niech to będzie głośno powiedziane dzisiaj, kiedy ten człowiek jest lżony, obrażany i oskarżany. Tak, bronimy generała, bo on chciał dobrze, tylko o niczym nie wiedział. Jak po wojnie jako agent bezpieki donosił w Londynie na powracających do kraju oficerów A K, to powiedział później, że nie wiedział, że byli torturowani. W sześćdziesiątym siódmym roku, jak wyrzucano Żydów z Polski, to przygotowywał kompromitujące materiały. Ale po latach przyznał, że, cytuję, marzec sześćdziesiąt osiem to była rzecz bardzo nieprzyjemna. W stanie wojennym przyczynił się, jak uznał sąd, do zabicia górników tajnym rozkazem, ale zrobił to nieumyślnie, znaczy nie własnymi rękami. Generał Kiszczak nic nie wiedział o czarnej stronie komuny. To był taki pierdoła na stanowisku szefa spraw wewnętrznych. Nie orientował się w niczym i dlatego komuna upadła. I takiego człowieka się lży. Kiszczak tak naprawdę był ofiarą komunizmu i stanu wojennego. Chciał zachować honor, ale go o niczym nie informowano. Bądźmy mu zatem wdzięczni, jak Radziwiłł królowi szwedzkiemu, który najechał Polskę. <clears throat> Wielu spośród was być może zdziwi albo zgoła przestraszy ten okrzyk. Ale kto mi ufa i wierzy, kto prawdziwie chce dobra ojczyzny, ten go wzniesie ochotnie i powtórzy za mną. Czesław Kiszczak, Santo, subito, ta ta tak.
O, odpieprz się może, co? Mo- Może się odpieprz od generała teraz.